Jest w ekonomii coś, co się nazywa maksymalizacją użyteczności, a my dzisiaj będziemy rozmawiać, czy może powinniśmy rozmawiać o maksymalizacji dobra. Czy firmy nie powinny być skierowane tak naprawdę gdzieś tam na końcu na działanie w kierunku maksymalizowania tego dobra. Ponieważ mamy w Polsce wiele organizacji charytatywnych i one mają już dosyć duże i długie doświadczenie we współpracy z partnerami biznesowymi, a, a także z administracją zarówno samorządową, jak i rządową, to wydaje się, że, że jest czas na takie, takie dyskusje, gdzie jesteśmy z, tym, z tą dobroczynnością e, wspieraną przez biznes i przez państwo i samorządy, e, co, gdzie, e, jakie e, kierunki, jakie zależności współpracy między organizacjami się ukształtowały, jak, jak wygląda wsparcie w zakresie rozwoju tej współpracy między biznesem a organizacjami charytatywnymi czy dobroczynnymi, a także oczywiście pamiętajmy o tym, o tym, o tym trzecim wierzchołku tego, tego trójkąta, powiedzmy, czyli państwie i samorządach.